Jesteśmy na siódmym Forum Rolników i Agrobiznesu w Poznaniu, a z nami przedstawiciel jednego z głównych partnerów naszej sesji głównej, pan Mateusz Zieliński, dyrektor sieci sprzedaży P Z U. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Hasło tegorocznego forum to e, zmiany klimatu, e, rynki rolne i Zielony Ład. Nas najbardziej interesują zmiany klimatu, bo to są rzeczy, które powodują klęski żywiołowe. No i tutaj rolnicy mają duży problem. Dzisiaj minister rolnictwa pytany także o pomoc suszową powiedział, że nie ma lepszego sposobu niż zabezpieczenie się w formie wykupienia ubezpieczenia. Państwo takie ubezpieczenia też dotuje, więc skoro wiemy, że trzeba się ubezpieczać, czy warto się ubezpieczać, wiemy, że w P Z U, to poprosimy o szczegóły, od czego e, można się w P Z U ubezpieczyć, zabezpieczyć, jeżeli chodzi o uprawy rolne.
Przede wszystkim jeżeli chodzi o ubezpieczenie, no to ono dzisiaj uważam, że jest niezbędnikiem takim rolnika. Stanowi transfer ryzyka związanego z tymi nieprzewidzianymi zdarzeniami. Tych zdarzeń jest coraz więcej. Coraz więcej notujemy szkód gradowych, tak jak dzisiaj pokazywaliśmy. Coraz więcej mamy deszczów nawalnych i tych ryzyk, które się, które są krótkotrwałe, nagłe, nieprzewidywalne. Ale oczywiście mierzymy się również z suszą, więc uważam, że polisa jest takim niezbędnym narzędziem do tego, żeby właśnie stabilizować dochód rolnika, żeby w razie czego otrzymać środki na ponowne zasiewy, gdy będą niezbędne. Jest to jak najbardziej taki element do tak naprawdę zarządzania ryzykiem w gospodarstwie. A od czego my ubezpieczamy? No oczywiście my promujemy swoje pakiety, czyli pakiet pięciu ryzyk i pakiet jesień.
Mówimy o ubezpieczeniach ozimien, ale na przykład ubezpieczeniu od suszy, bo mówi pan, że też ubezpieczacie od suszy. Ono jest jako do ubezpieczenia wiosną, tak?
Tak, jest stosowane razem z, z naszymi pakietami. Tutaj akurat jesteśmy zobligowani do tego, żeby skorzystać z pakietu, wtedy możemy sobie tą suszę doubezpieczyć i w tej chwili myślę, że ważnym elementem jest też to, że sprzedajemy suszę bez lustracji dodatkowej. Także jesteśmy otwarci tutaj na to, żeby rolników ubezpieczać od suszy. To też jest ważny temat. W tym roku być może ta susza nie była taka jak w dwa tysiące osiemnastym, natomiast z całą pewnością ją odczuliśmy. Też szacuje się, że susza, jeżeli chodzi o Europę, no to nie było takiej suszy od pięciuset lat. Co też jest ważne, czterdzieści siedem procent, czterdzieści siedem procent powierzchni Europy zmagało się z suszą w tym roku. Więc to jest, uważam, ryzyko, które nabiera też na znaczeniu bardzo dynamicznie.
Ta susza w tym roku regionalnie, na przykład w Wielkopolsce, bardzo mocno rolnikom dokuczała, ale w innych rejonach niekoniecznie, bo te plony były dosyć dobre, ale nie tylko klęski żywiołowe, ale także rynki rolne rolnikom dokuczały, po wybuchu wojny w Ukrainie rozchwianie. I to, o co chcę zapytać, bo była taka w tym roku sytuacja, że pozwaliliście doubezpieczyć zmianę, na zmianę wartości ubezpieczenia, jeżeli chodzi o wartość płodów rolnych, bo te wystrzeliły w górę po wybuchu wojny w Ukrainie.
Tak, no tutaj w odpowiedzi na zmiany na rynku płodów rolnych zauważyliśmy, że sumy ubezpieczenia, którzy które rolnicy zawierali na akcji jesiennej ubiegłorocznej, no to rzeczywiście po wybuchu wojny w Ukrainie, no to one były nieadekwatne. Sporo rolników miało ochotę się doubezpieczyć i otworzyliśmy taką możliwość, czyli otworzyliśmy drzwi na, na do ubezpieczenia. Rolnicy mieli możliwość w akcji wiosennej doubezpieczyć uprawy już objęte polisami w, w akcji ubiegłorocznej i to się spotkało z bardzo dobrym odbiorem. I tu uważam, że jako biznes, no to bardzo dobre rozwiązanie dostarczyliśmy, zostało ono naprawdę rewelacyjnie odebrane i wykorzystane przede wszystkim przez rolników. Czy będzie w przyszłym roku, tego jeszcze nie wiemy. Zobaczymy, co się będzie działo na giełdzie, na giełdzie handlowej.
Jeżeli mamy polisę wykupioną w P Z U, wydarzy się szkoda, wydarzy się klęska żywiołowa, to jaka jest w skrócie procedura zgłaszania i likwidacji takiej szkody?
Tak naprawdę kluczowe przy zgłaszaniu szkody jest to, żeby niezwłocznie zgłosić szkodę, czyli żeby tutaj nie oczekiwać terminu, dlatego że szkoda może się powiększyć w czasie. Tutaj z uwagi też na wymogi naszych klientów jesteśmy dostępni tak naprawdę przez, przez każdy kanał komunikacji. Czyli rolnik może zadzwonić na infolinię, rolnik może zgłosić szkodę na formularzu online, załączając od razu też dokumenty do tej szkody właściwe czy zdjęcia. Może również odwiedzić jedno z naszych biur i do tego też namawiam. Nasi doradcy są dostępni nie tylko przy sprzedaży, ale też przy zgłaszaniu szkód i myślę, że serwis agenta ubezpieczeniowego działającego w terenie jest tutaj bardzo istotny. Mamy tych agencyjnych biur prawie tysiąc pięćset w Polsce, no i czekamy w swoich biurach na rolników.
A zatem e, można, drodzy Państwo, do P Z U się udać, do dowolnego oddziału agenta, żeby się z taką ofertą zapoznać. A tych z Państwa, którzy chcą wiedzieć o szczegółach oferty P Z U i warunkach ubezpieczeń, o których mówi dzisiaj nasz prelegent podczas sesji głównej Forum Rolników Agrobiznesu, odsyłam Państwa do relacji z sesji głównej. Tam ten materiał Państwo znajdą. A ja serdecznie dziękuję nie tylko za rozmowę, ale i za udział i obecność w naszym forum.
Bardzo dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia.
Do zobaczenia.